Witam wszystkich miłośników kolei, a przede wszystkim miłośników składów sezonowych. Dziś mamy 28 czerwiec 2013 roku, piątek i początek sezonu składów wakacyjnych. Znajduję się na linii kolejowej D29-173 w Rybniku Zebrzydowicach, by nagrać dwa składy Twoich linii kolejowych. Pierwszym składem, który wjedzie, będzie TLK 48500 Pirat relacji Bielsko-Biała Kołobrzeg Świnoujście. Skład ten dzielony jest na stacji w Szczecinie. Drugim składem sezonowym będzie TLK 45504 w wydmie relacji Racibórz Łeba. Film ten chciałbym w całości zadedykować mojemu kumplowi Sebastianowi, Bastek 1, który nie może być na inauguracji składów z bardzo przykrych powodów.